Zakończył się kolejny etap modernizacji żarowskiego stadionu. Zgodnie z obietnicami cały teren obiektu został ogrodzony, a niebawem pojawią się tam kolejne nowe trybuny sportowe.
Wreszcie unikniemy zapytań wiecznych, czy mamy już ogrodzenie i czy dostaniemy licencję. No jesteśmy bardzo zadowoleni i szczęśliwi, że wreszcie udało się to zrobić. Tyle lat było czekania. Jeszcze zanim byłem prezesem, teraz kiedy już jestem, mija teraz 8. rok, doczekałem się wreszcie, że jest to ogrodzenie i jesteśmy wszyscy bardzo zadowoleni.
Nie będzie to jeszcze koniec inwestycji na stadionie, bowiem w dalszej kolejności ma zostać również wykonane zadaszenie obiektu nad trybunami.
W następnym czasie będziemy robić remont szatni, czyli przemalowanie ścian, wymienienie natrysków, wymieniania podłóg i innego takiego typu rzeczy, aby można było trenować i prezentować się w godnych warunkach.
Jak widać za nami tutaj baner naszego sponsora tytularnego. Wierzymy w to, że wrócimy z panią prezes do rozmów na temat budek dla piłkarzy rezerwowych, bo nie ukrywam, że przy tym ogrodzeniu teraz to troszeczkę już szpecą i nadają się do wymiany. Gdyby nam się udało je wymienić, no bylibyśmy spełnieni i już nikt by do nas nie mógł mieć żadnych pretensji, że coś na stadionie jest nie tak. A te prace, które jeszcze mają tutaj być zrobione, no to już nie wiem, czy mogę już o tym mówić, ale szeroko zakrojone plany, które naprawdę zmienią wizerunek tego stadionu i myślę zachęcą jeszcze większe grono młodzieży do zajęć tutaj, do trenowania.
Żarowski Stadion Sportowy wzbogacił się w sumie o 420 metrów nowego ogrodzenia panelowego. Pierwsza część tych prac została wykonana jeszcze pod koniec 2014 roku. Teraz obiekt został już ogrodzony w całości. Nowa inwestycja na tym etapie to koszt ponad 42 tysięcy złotych. Finansowana została całkowicie z budżetu gminy Żarów.
Nie ukrywam, że tutaj duży wkład w całą tą inwestycję mają przede wszystkim radni, jak i na czele sam burmistrz, pan Leszek, że są przychylni, że te prace się tutaj robią. I tak jak wspominałem już, jeszcze pozostały remont, który zostanie tutaj przeprowadzony. No, nie pozostaje mi nic innego, jak bardzo, bardzo wszystkim radnym podziękować za to i żeby o nas nigdy nie zapominali, że tutaj trenuje ponad setka dzieci, że jest to zajęcie dla młodzieży.
No i cóż, no, że obiekt jest potrzebny, tak, oczywiście.
No i że obiekt jest potrzebny, prawda?
Bez niego ani rusz.
Znacznie większe inwestycje na stadionie będą realizowane tuż po otrzymaniu dofinansowania ze środków aglomeracji wałbrzyskiej, po które Żarów ma bardzo wielkie szanse sięgnąć.